Hej, dzisiaj powiem Wam o czymś, o czym wspominałam w zasadzie już w wielu filmikach, ale nigdy jakoś nie udało mi się zrobić oddzielnego filmu, a uważam, że to jest bardzo fajny patent na włosy i może wiele osób go wykorzystać i może naprawdę wielu osobom pomóc w pielęgnacji, zwłaszcza na początku, kiedy jeszcze nie wiemy w zasadzie jak dokładnie, co tam z tym olejowaniem, jak to wszystko rozplanować i czy w ogóle to ma jakiś sens. No, ten patent, w skrócie mówiąc, to jest zastosowanie mgiełki nawilżającej przed olejowaniem włosów. No i tutaj zbliżę, mamy mgiełkę lawendową z Fitomedu. To jest ogólnie płyn lawendowy do twarzy. Jeżeli tutaj widzicie na etykiecie, taki jest tego opis. To jest mgiełka dedykowana do twarzy. Czy produkty dedykowane do różnych części ciała można używać do włosów? Otóż tak. Nie ma wpływu to, że jest napisane, że to jest do twarzy. Ważny jest oczywiście skład. Mamy też drugą wersję, którą ja tutaj też mam. To jest płyn oczarowy do twarzy. I w zasadzie jaka jest między nimi różnica? No przede wszystkim jest różnica taka, że ten jest lawendowy, a ten jest oczarowy, czyli troszeczkę inny zapach. Ten dzięki temu pachnie nieco właśnie jakby pomarańczowo i trochę taka gorzka pomarańcza, o tak bym rzekła. Więc niektórym może się bardziej ten spodobać, a ten to jest trochę lawenda, ale taka no specyficzna. Mi czasem się podoba, a czasem nie, dlatego to też kto co woli. Nie jest to na pewno lawenda taka jak w Biolawenie w jakichś kosmetykach, tylko taka bardziej może naturalna, ale też spoko. Dlaczego warto jej używać przed olejowaniem? Spójrzmy na skład. Na drugim miejscu mają tak, ten ma jakby wodę lawendową, ten ma jakby wodę oczarową, płyn oczarowy, hydrolat, o tak nazwijmy. Czyli jest to właśnie woda i malutko troszeczkę tego czegoś, czyli lawendy albo oczaru. I lawenda oraz oczar mają takie działanie lekko antybakteryjne, łagodzące, więc bardzo, bardzo podobne działanie w obu wersjach. Dalej mamy glicerynę, dalej mamy pantenol i dalej mamy alantoinę i dalej mamy już praktycznie nic, oprócz tego, że w tym lawendowym mamy minimalną ilość na sam koniec olejku lawendowego. Jeszcze jest wersja różana, gdzie pewnie jest troszeczkę, na pewno jest woda różana i dalej już nie będę mówić, bo po prostu nie jestem pewna na sto procent. Ale krótko mówiąc tak, pantenol nawilżający, alantoina nawilżające, gliceryna nawilżające, hydrolaty yy, łagodząco też nawilżające i one jakby przygotowują włosy na przyjęcie tego oleju. Zwłaszcza jeżeli używamy oleju wnikającego, czyli na przykład kokosowego. Jeżeli spryskamy najpierw, to później nawet łatwiej będzie to rozprowadzić. Dodatkowo to jeszcze może nam dać fajny zapach, na przykład ten lawendowy lub wiem, że dużo osób lubi ten różany, dlatego to jest też fajne.
Yy, oprócz tego możemy oczywiście wzbogacić taką mgiełkę na przykład odrobiną miodu lub odrobiną syropu klonowego, to jest mój kolejny patent, bardzo polecam. Yy, na przykład ostatnio był w Lidlu ten syrop klonowy, więc oczywiście go szybko kupiłam, bo świetnie nadaje się właśnie do nawilżających mgiełek. Yy, I co jeszcze jest bardzo, bardzo super ważne, jeżeli ktoś się skarży na to, że olej wysusza mu włosy, to koniecznie powinien to spróbować, naprawdę. Jeżeli olej wysusza włosy, taki nawilżacz przed może świetnie jakby ochronić, zabezpieczyć włosy przed takim wyciągającym działaniem oleju i może właśnie pomóc zamknąć tę wodę w środku włosa, do czego w zasadzie dążymy cały czas, żeby włos był fajny, to ta woda powinna być zamknięta w środku. Okej, to wszystko, co chciałam, chciałam powiedzieć na ten temat. Mgiełki są dostępne w sklepach zielarskich, chyba nie ma w żadnych supermarketach, niestety na razie Fitomedu. Koszt to jest około, około dziesięć złotych, powiedzmy tak, żeby to było w miarę tak powiedziane, cena taka e, najczęściej spotykana. I warto, bardzo warto. Poza tym, jeżeli komuś nie spodoba się do włosów, to czemu by nie użyć tak jak oni tutaj to dedykują do twarzy. Ja nie mogę użyć, bo ma glicerynę, już o tym też mówiłam, yy, moja twarz gliceryny nie znosi i włosy bardzo lubią, więc to też tak bywa czasem, że czegoś nie lubią włosy, a coś lubi skóra, albo odwrotnie, albo skóra głowy nie lubi, ale końcówki włosów lubią. Musicie eksperymentować i jeżeli macie jakiś problem, na przykład z jakimś włosowym trikiem, to koniecznie napiszcie, bo być może właśnie jest to problem tego typu, który jest bardzo łatwo spróbować rozwiązać. Może to nie rozwiązać problemu tego, że nasze włosy nie lubią i wysuszają się od oleju, ale zawsze warto, prawda? No bo jednak olejowanie to jest super sprawa, jeżeli chodzi o poprawę struktury włosów i ich ogólną taką formę i sprężystość. Nie to, że mówię o jakimś lokowaniu, ale nawet proste włosy mogą być fajne, sprężyste i, i takie, że na przykład tak jak u mnie y, są końcówki włosów, one tak fajnie nawet odskakują, a nie są jakieś takie smętne, chociaż dzisiaj one są lekko takie, <laughs> takie związałam, bo nie są zbyt piękne, jakoś im się tak zdarzyło niedobrze wyglądać. To też się zdarza i nie przejmujcie się, jak tak wasze włosy wyglądają czasem niekoniecznie dobrze, albo są jakieś napuszone lub też przyklapnięte. Czasem trzeba im dać trochę pobyć beznadziejnymi, no jak zresztą każdemu. <laughs> Także wybaczajcie swoim włosom i y, trzymajcie się, koniecznie komentujcie i pytajcie, jeżeli jakiekolwiek macie pytania. Oczywiście do zobaczenia i zachęcam Was do obejrzenia, jak gram w gry. To jest świetne, ja jestem świetnym graczem w gry. Y, ogólnie takim najgorszym praktycznie chyba, jakiego jest okazja widzieć, ale próbuję, to jest fajne, bo się uczę czegoś nowego, więc tam sobie chodzę i tam strzelam i ogólnie śmiesznie, więc zapraszam i tam też mnie możecie zapytać o włosy, a czemu nie, jak znajdę chwilę, to Wam odpowiem. No, to do zobaczenia, cześć!